Witajcie na moim kanale jedzonko kropka p l. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przygotować pyszny gulasz z serduszek drobiowych, a więc zaczynamy! Do przygotowania gulaszu z serduszek drobiowych będą potrzebne oczywiście serduszka, już mam oczyszczone, umyte ładnie, łyżka mąki, sól, bulion warzywny w moim przypadku, możecie dodać mięsny, grzybowy albo samą wodę, żeby zrobić sos. Oczywiście jedna cebula pokrojona w kosteczkę, możecie w piórka, dwa ząbki czosnku, majeranek, pieprz, liść laurowy. A więc zaczynamy robić sosik. Na patelnię wlewamy około trzy cztery łyżki oliwy. Musi nam się dobrze rozgrzać. Olej nam się już ładnie zagrzał, więc wrzucamy nasze oczyszczone serduszka. Muszą nam się ładnie zrumienić. Serduszka już nam się ładnie przyrumieniły i teraz dorzucamy naszą cebulę. I podsmażamy tak około dwóch minut. Cebulka już nabiera złotawego koloru. To teraz zetrzemy sobie dwa ząbki czosnku. Pamiętajcie, żeby czosnku nie przypalić, bo staje się gorzki i jest po prostu niedobry. Dajemy jeszcze kawałek masła i doprawiamy. Łyżka majeranku, łyżeczka pieprzu i sól. Przemieszamy sobie. Mmm, ale zapachy. Szkoda, że tego nie czujecie. I teraz wszystko zalewamy bulionem.
Zmniejszamy ogień, przykrywamy i tak dusimy około pół godziny, aż serduszka zmiękną. Serduszka mamy już chyba miękkie, zaraz spróbujemy. Mm. Pyszota. Mm. Niam, niam. Dobra, to teraz zagęścimy sobie nasz sos. Potrzebujemy pół szklanki wody. W tej szklance sobie rozpuścimy trzy łyżeczki mąki i musimy dobrze wymieszać tą mąkę z wodą. I wlewamy do naszego sosiku. I zobaczcie, sosik nam się pięknie zagęścił. Teraz jeszcze niech się pogotuje tak z dwie minutki i można podawać. Po prostu powiem Wam, aż spróbuję. Mm. Finezja przy łyku. To tyle. Sosik mamy gotowy. Jeśli filmik Ci się spodobał i serduszka Ci smakowały, zostaw kciuka w górę, subskrybuj mój kanał i naciśnij dzwoneczek, a będziesz na pewno powiadomiony o następnym moim filmiku. A na ten odcinek to wszystko. Cześć!